W Chinach odbywają się właśnie jedne z większych protestów w ostatnich latach. Tak naprawdę ciężko przypomnieć sobie tego typu protesty w Chinach. I tu dla jasności chodzi o Chiny, Chiny, nie jakiś Hongkong, czyli miejsce, gdzie, wiecie, ewentualnie Chiny się ścierają właśnie z obywatelami, tylko takie zwykłe Chiny, po prostu chińskie miasta. Jest to o tyle zaskakujące, że Chiny normalnie nie kojarzą nam się z protestami, jednak to jest, wiecie, państwo z gigantyczną inwigilacją obywateli, z wielką cenzurą, też z pewną uległością społeczeństwa i tego, że społeczeństwo nie jest znane z tego, że lubi się władzy przeciwstawiać, a jednak protesty wybuchły. A powodem tego jest coś, o czym w Polsce już tak naprawdę zapomnieliśmy, czyli COVID, a dokładnie polityka chińskiego rządu dotycząca COVID-u. Tak zwana polityka braku tolerancji, zera tolerancji. Chodzi po prostu o to, że Chiny bardzo, ale to bardzo poważnie do COVID-a podchodzą i stosują, no, takie obostrzenia, jakich żadne chyba inne państwo nie stosowało w żadnym momencie pandemii. Protesty zaczęły się tylko od haseł covidowych, ale już teraz przechodzą często na jakieś demokratyczne lekko rejony, które raczej nie podobają się Chinom, więc już klasyczna reakcja. Odcinamy internet, wprowadzamy potężną cenzurę, prześladujemy dziennikarzy i każemy policji być brutalną. No, klasyczne chińskie protesty, brakuje tylko czołgów i pewnego placu. Chociaż to nawiązanie nie jest bezpodstawne, bo historia tych protestów może skończyć się dokładnie tak samo. To znaczy na zachodzie wszyscy będą o nich pamiętać, a w Chinach dużo ludzi nie dowie się nawet, że kiedykolwiek miały miejsce. Więc żeby ktokolwiek wiedział, skoro duża część Chińczyków nie będzie mogła, no to zapraszamy was na ten film. Film z kategorii już któryś raz taki robimy. Nie pojedziemy już nigdy do Chin na wakacje, bo nas nie wpuszczą, więc zostawcie też lajka i suba, to jakby zrekompensujemy sobie tym mur chiński. My jeszcze podziękujemy patronom, za których pieniądze nie pojedziemy do Chin, ale to już trudno. Chociaż za ich pieniądze kupiliśmy sobie lampę, dzięki której, jak widzicie, nas widać, więc dziękujemy serdecznie. Ale lećmy do filmu. Zacznijmy od samej polityki antykowidowej, która w Chinach obowiązuje. Widzicie, te ograniczenia, które są nam wprowadzane, naprawdę nie stoją obok jakichkolwiek europejskich, amerykańskich i tak dalej. Bo okej, tak samo jak w Chinach zamykaliśmy szkoły, czy zamykaliśmy jakieś centra handlowe, sklepy i tak dalej. Jasne, jasne, zamykaliśmy, tylko my je zamykaliśmy w takim sensie, mówiliśmy, nie wolno tam chodzić. Chiny nie zabraniają chodzić do miejsc, ale jeśli znajdą w nich kogoś, kto jest chory, to mają taką tendencję, żeby zamykać te miejsca z automatu, tak, wiecie, tak w sensie na klucz dosłownie owinąć łańcuchem i nie wpuszczać nikogo, mimo tego, że no nie wiem, czasem się zdarzy, że w jakimś sklepie są jeszcze ludzie, no trudno, no kwarantanna, przykro mi. To robią też tak z całymi dzielnicami, całymi jakby dystryktami, no po prostu, no jeśli ktoś tam gdzieś miał covid, no to stwierdzamy, że zamykamy wszystkich jak leci. No i w sumie co, no dostarczymy im jakieś jedzenie, oni też sobie mogą kupować jedzenie online, więc nie ma problemu. A, pracownicy tacy, co przyjechali z, wiecie, małych prowincji do miasta, nie mają kuchni w domach, to trudno, no dostaną surowe warzywa, jakoś sobie poradzą, prawda, no będzie dobrze. Przy czym już teraz mówi się o tym, że te porcje jedzenia od rządu to są takie niewystarczające, żeby przeżyć i ludzie tak prawie że głodują. Jednocześnie wszyscy narzekają na jakąś wielką korupcję, która się dzieje w ramach tego rozdzielania. Trafiasz na kwarantannę nie wiedząc czemu, nie wiesz skąd, nie wiesz na ile, bo tam rekordziści ponad 100 dni na tych kwarantannach siedzą podobno. No i jakby rząd zapewnia ci jedzenie, ale czasem nie zapewnia. A wiecie, do tego warto przypomnieć, że tak naprawdę ta sytuacja trwa już od 3 lat, nie? Taki Szanghaj. Nie wiem, prawie rok temu wam donosiliśmy o tym, że w Szanghaju jest ten wielki lockdown i No niektórzy, wiecie, skaczą z domów, bo już mają dosyć, a to, wiecie, to było prawie rok temu. A sytuacja, jak widzicie, nie zmieniła się diametralnie. Wiadomo, no było chwilę trochę spokojniej, ale teraz wracamy. Obecnie Chiny mają najwyższe wskaźniki zakażeń w ogóle od początku pandemii. Co jeśli wierzyć teoriom spiskowym, że Chiny wywołały tą pandemię, żeby osłabić Zachód, można powiedzieć, że stół się odwrócił, prawda? Więc ta sytuacja zdecydowanie nie jest komfortowa. Tak jak mówimy, samo zamknięcie już jest nieprzyjemne, to, że mogliście się znaleźć w miejscu, w którym nie chcieliście się znaleźć na zamknięcie, jest nieprzyjemne, ale też brak jedzenia, chaos, korupcja, no to wszystko sprawia, że jesteście coraz bardziej wkurzeni, siedzicie tak długo, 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 no i cały czas byliście spokojni jako naród, no jest git, dobrze, no trudno, tutaj walczymy z covidem, spoko, ale wiecie, no to jest cały czas robione, a tak naprawdę sytuacja jest gorsza, nie? No czyli można założyć, okej, to może ta polityka jednak jakoś super dobrze nie działa, może jednak trzeba jakoś inaczej do tego podejść, może na przykład wypadałoby wyszczepić większą ilość społeczeństwa, bo okazuje się, że Chiny mają takie średnie te wskaźniki szczepienia, więc może to byłoby rozwiązanie, no, a niekoniecznie cały czas, wiecie, zamykać tak długo ludzi, nie? W sensie może to nie działa w tym momencie akurat, przy tych wariantach, cokolwiek. Nie jesteśmy tutaj epidemiologami, nie? Spokojnie, tylko po prostu mówimy, że no wiecie, no to jest odczucie, które ma taki przeciętny obywatel. Więc teoretycznie nie dziwi fakt, że w tych warunkach ludzie wychodzą na ulicę, zaczynają protestować, chociaż tutaj trzeba to zaznaczyć, trochę dalej dziwi, to znaczy wiecie, no Chiny nie są państwem zbudowanym na proteście, nie? Mam przykład takiego państwa, na przykład zbudowanego trochę na proteście, jego najnowszej wersji. Nie wiem, kojarzycie może. Więc to jest raczej normalne, że tam gdzieś w tym naszym kręgu kulturowym na zachodzie protesty są taką rzeczą, która jest, nie? Że to raczej często są protesty tak ogólnie w różnych państwach. Chiny to nie do końca należą do takich państw. Tam protesty przed władzą się nie zdarzają. Władza ma dosyć dużą kontrolę, a społeczeństwo to tak jakby nie robi z tym przeważnie za wiele. I my tutaj nie oceniamy, czy to jest dobre, czy złe dla jasności, nie? Tylko bardziej stwierdzamy, no nie robią tego zwyczajnie, więc to dosyć zaskakujące, że teraz wkurzyli się aż tak bardzo. Elementem zapalnym całej tej układanki okazał się no właśnie pożar. Pożar w budynku, w którym umarło 10 osób. No i wybuchł pożar, a ten budynek był pod lockdownem. I wiecie, no tak jak mówimy, te lockdowny w Chinach są bardzo hardkorowe, to znaczy to jest, wiecie, jakieś założenie łańcuchów na drzwi, żeby na pewno nikt ich nie otworzył, plombowanie domów i tak dalej, i tak dalej, więc no wybuchł pożar i straż pożarna nie mogła wejść na czas, tudzież, wiecie, ludzie nie mogli uciec. Oczywiście chiński rząd zaprzecza, że tak było, ale może nie ufajmy chińskiemu rządowi. No, naoczni świadkowie donoszą, że no, ci ludzie spłonęli właśnie dlatego, że ten dom był odcięty i nie byli w stanie wyjść. To brzmi całkiem logicznie, no jakby przeważnie jeśli twoje wyjście przeciwpożarowe jest zastawione, zalepionym gipsem, czy tam, nie wiem, czym się zalepia wyjście ewakuacyjne. Po prostu się tego nie robi, nie? W sensie, nieważne czym zakleja, nie robisz tego, tam nie sznurem, nie robisz nic takiego, bo no, po to ma być. Chiny mają też słabe doświadczenia, bo ostatnio jak próbują zamykać ludzi, to ludzie już się nauczyli, że to nie jest dobry pomysł i mogą tutaj siedzieć bardzo, bardzo długo i po prostu zaczynają uciekać w momencie, kiedy się dowiadują, że jest jakieś podejrzenie, że ktoś tutaj może być chory. I już nawet było widać nagrania, gdzie policja próbowała zatrzymać ludzi, wiecie, do przyjazdu większej ilości służb, a ludzie po prostu wybiegali z takim, dobra, to jest moja ostatnia szansa, trudno. Dobra, zepsuję sobie credit pointsy, ale przynajmniej będzie jakkolwiek git. Ale wracając tutaj do tematu pożaru, no to ten pożar właśnie wybuchł, 10 osób umarło, naoczni świadkowie twierdzą, że to właśnie wina tego, no więc ludzie już naprawdę dostali taki, wiecie, konkretny impuls, bo często taki impuls do protestów jest potrzebny. No i ludzie zaczęli wychodzić na ulicę i to, wiecie, w wielu chińskich dużych miastach, jakiś Szanghaj, jakiś Pekin łamany na Beijing, jakby, nie chcę się tutaj, nie wiem, jakby Teoretycznie można obu używać, ale już nie chcę słuchać komentarzy o tym, która wersja jest poprawniejsza. I tak dalej, i tak dalej. No ogólnie duże chińskie miasta zaczęły mieć problem i faktycznie ludzie zaczęli wychodzić na ulicę. Oczywiście na początku bardzo często to były jakieś pochody ze świecami, albo po prostu jedna grupa przyszła z pustymi kartkami, żeby pokazać, że są niesłuchani. Też nie oszukujmy się, ludzie nie protestują w Chinach nie tylko z tego powodu, że nie wiem, nie czują takiej potrzeby, ale też no tutaj dużą rolę gra to, że jak protestujesz w Chinach, to możesz bardzo źle skończyć. To też jest, wiecie, ważny szczegół w tym wszystkim. Taki trochę Iran vibe w tym momencie, niestety. Chociaż Iran chyba akurat teraz przebija Chiny na ten moment. Zobaczymy, co się stanie w sumie po tych Chinach. Znaczy, mamy nadzieję, że Chiny już nie pójdą dalej niż Iran i jego protesty, chociaż, znaczy nie jego protesty, tylko to, co się robi protestującym, chociaż też ciężko chyba by było, w sensie Iran już naprawdę podbił stawkę na maksa, także dyktatury wszystkich państw, łączcie się, dobre pomysły dyktatorzy, jest super z wami. No i tak to sobie wyglądało, ale no w którymś momencie jednak dołączyło się do tego trochę haseł politycznych, to jest w ogóle niespotykane dosyć mocno jak na Chiny, ale faktycznie zaczęło się krzyczenie o tym, że może Xi Jinping może byś przestał już rządzić państwem, bo może się nie nadajesz, może ktoś inny, może byśmy twoją politykę odwołali, bo niedawno odbył się kongres partii komunistycznej, gdzie Xi Jinping został wybrany na sekretarza po raz trzeci i to jest zabawne, bo teoretycznie nie może być wybrany po raz trzeci, ale na szczęście zmieniono mu prawo, żeby mógł po raz trzeci zostać. Troszeczkę Władimir Putin i jego kadencję vibe, znowu, dyktatorzy wszystkich państw, łączcie się. Ewentualnie z Mao też mogło być trochę podobnie, ale to już zostawmy. No i Xi tak naprawdę no, staje się już takim, właśnie dołącza do grona klasycznych dyktatorów, bo jeszcze wcześniej no to jednak partia komunistyczna kiedyś w Chinach była taka bardziej, no wiecie, no tam się działy rzeczy, nie? Tam jakieś spory, tam doktrynalne i tak dalej, że to się działy rzeczy. To nie był taki twór na zasadzie, nie ma jednego typa, który rządzi Chinami, tylko no jednak jest jakaś tam jakaś partia. Dalej to nie jest demokratyczne dla jasności, no ale jest jakieś, wiecie, pole do manewru, nie? A teraz to jest tak, że Xi Jinping w sumie sobie obsadził ziomeczkami wszystkie stanowiska, no i w sumie no, został takim trochę cesarzem czy królem. Zabawne, że typ z partii komunistycznej został cesarzem w Chinach. Marks bije brawo na pewno. No ale to też pewnie dokłada swoje, jeśli chodzi o niechęć do Xi Jinpinga. Plus też to oczywiście, że ten projekt Zero Covid to jest taki jego bardzo mocny projekt i on bardzo mocno chciałby pokazać, że to jest projekt, który w ogóle działa, bo to też jest kwestia, dla której ten projekt w ogóle jest utrzymywany mimo tych wszystkich protestów i tych całych jakby problemów. To, że po prostu Chiny bardzo chcą pokazać, że patrzcie, komunizm górą, mamy lepszy system, my jesteśmy w stanie tutaj bardziej na społeczeństwo oddziaływać, dzięki temu jesteśmy w stanie poradzić sobie lepiej z takim covidem. Dlatego my w Polsce, w sumie my nie wiemy, jak wygląda sytuacja covidowa w Polsce? Nie wiemy, czy jest gorzej, czy lepiej niż w Chinach, ale tak na pierwszy rzut oka jest chyba lepiej, <laughs> więc my to weźmiemy. No ale jednak tutaj nawoływanie do bezpośredniego obalenia Xi Jinpinga no musiało spotkać się z jakąś reakcją, więc po prostu policja zaczęła być już faktycznie brutalna i tam no zaczynają się wywiązywać czasami takie jakieś, wiecie, no uliczne walki z policją, takie już naprawdę protesty, protesty, takie już zamieszki wręcz. Więc jak na Chiny to rewolucja, można powiedzieć. Że wiadomo, to nie jest rewolucja, ale... Znaczy, jeszcze nikt chyba małych książeczek nie wydał tam z protestujących, bo byśmy mieli takie, wiecie, No ale protestujący chcą ogólnie końca Xi Jinpinga, a nawet niektórzy pokuszą się o stwierdzenie, że chcą końca partii komunistycznej. Więc jest grubo, jest naprawdę grubo w tych Chinach. No ale jaka jest reakcja władz właśnie na to wszystko? Bo już powiedzieliśmy wam, że policja jest trochę bardziej brutalna, ale zacznijmy od czegoś pozytywniejszego, nazwijmy to. Faktycznie w niektórych miejscach lokalne władze, albo też wyższe władze, ogólnie na różnych szczeblach, ciutkę tak pokazowo luzują tą politykę. No i na przykład teraz mówią, że spokojnie, spokojnie, dobra, macie rację, nie będziemy zamykać całych dzielnic, wrócimy tylko do samych domów, będziemy całe bloki tylko zamykać. I tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, ja nie wiem, czy to przekonuje społeczeństwo, że jest git. Po drugie, z naszej perspektywy, pamiętajmy, że mówimy o Chinach, nie? Tam jakby największe miasta to jest połowa populacji Polski. Podejrzewam, że taki blok w Chinach to jest dzielnica w Polsce. <laughs> Więc jakby ilościowo to się dalej nie zgadza. Ale widać, że te protesty wywołują jakiś efekt, nie? W sensie taki efekt, że tam no, chociaż tak wizerunkowo próbuje się mówić, nie, spokojnie, jest dobrze, jest dobrze, jest git. Będziemy dla was trochę lżejsi. No przy czym oczywiście pod przykrywką lecimy klasykę. No, tam odcięto dostęp do internetu, jest jeszcze większa kontrola mediów niż normalnie. Tam, wiecie, są jakieś typowo takie fake newsowe akcje przeprowadzane, żeby jakoś zmylić protestujących i tak dalej. Policja, wiecie, policja po prostu robi się coraz brutalniejsza i robi się bardzo agresywna, a do tego wszystkiego już, wiecie, ma taką zasadę, że na przykład jak wczoraj tam był protest i my się dowiedzieliśmy, że tam był protest, no więc jak to wszystko się skończy? No bo tutaj z jednej strony mówimy wam, że o, tutaj troszeczkę się uginają, że są jakieś duże żądania ze strony chińskiej opinii publicznej, ale z drugiej strony tutaj, wiecie, no silny aparat władzy, bo policja, no w naszej opinii nic się nie zmieni, to jednak jest komunistyczna partia Chin. Partia komunistyczna Chin przeżywała dużo rzeczy i ciężko jej zagrozić, ponieważ pamiętajcie, że komunistyczna partia Chin nigdy oczywiście w historii tego nie zrobiła, ale nie miałaby pewnie problemu, żeby jeździć czołgami po protestujących. To zdjęcie się cały czas tu pojawia. O co chodzi? Co to jest za amerykański fotomontaż? Aczkolwiek z drugiej strony trzeba przyznać, że naprawdę udało im się wyjątkowo wkurzyć całe społeczeństwo, bo naprawdę to jest tak, że w jednym miejscu protesty rozpoczynają właśnie ci, nie wiem, nisko wykwalifikowani robotnicy, którzy przyjechali z prowincji, mają jakieś, wiecie, beznadziejne warunki mieszkaniowe i naprawdę ciężko im tam ogarnąć rzeczy i, wiecie, tego dostają jedzenie bez kuchni i w sumie zaczynają głodować, więc trochę przypał. A z drugiej, wiecie, na uniwersytetach studenci się też rzucają i tam jest trochę więcej właśnie idei takich, wiecie, może byśmy demokrację wprowadzili, nie? W sensie, bo może to nie jest najlepsza opcja, no tam, te, wiecie, nie? To też tak wygląda, więc wydaje się, że całe społeczeństwo zaczyna się gotować od środka. Jeśli faktycznie Chiny za wszelką cenę będą chciały utrzymać swoją politykę, to to może się dla nich źle skończyć. Ale prawdopodobnie prędzej skończy się źle dla obywateli Chin niż dla władz Chin. Co nie zmienia faktu, że sam fakt tego, że w Chinach odbywają się protesty, jest naprawdę ciekawy. I żeby wiedzieć o takich ciekawych rzeczach, które dzieją się w Polsce i na świecie, bo wiecie, tu i tu robimy rzeczy, no to zapraszamy was do subskrybowania tego kanału, dajcie lajka, dajcie suba, będziecie widzieć nasze filmy, nasz Instagram, tam są newsy na bieżąco, tam możecie się dowiadywać rzeczy. To jest nasz inny film, serdecznie go polecamy. Dziękujemy serdecznie naszym patronom i zachęcamy do zerknięcia Patronite'a i staramy się starać dla was. Cześć.